Oui, oui, je sais, miałem już nie nagrywać z samochodu, ale sytuacja na wschodzie sprawia, że towarzysz Michał nie może milczeć. Towarzysz Michał musi przemówić, tym bardziej, że cała polska scena polityczna jest tradycyjnie ogarnięta histerią rusofobii, więc by ratować honor narodu polskiego, musi wybrzmieć jakiś głos rozsądku i właśnie dlatego towarzysz Michał przemówi. A będzie to komentarz do konferencji prasowej parlamentarnej Lewicy, konferencji nagranej w Sejmie z udziałem Zandberga, Czarzastego i Gawkowskiego, i konferencja ta dotyczyła sankcji na Rosję. I tutaj temat mało oryginalny, gdyż w tym momencie wszyscy politycy europejscy coś tam przybąkiwają o sankcjach, ale Zandberg postanowił tutaj wszystkich przelicytować i jako lider wielkiej partii, która samodzielnie mogłaby liczyć pewnie na 0,5% poparcia polskiego społeczeństwa, postanowił, że on jak tutaj będzie nakładał sankcje na Rosję, no to to będą sankcje, które naprawdę Putina zabolą. Naprawdę to takie ostre, radykalne, mocne sankcje. Zandberg nie będzie się pieprzył. Więc chciałbym tutaj porozmawiać troszkę o tych sankcjach. No jak te sankcje w ogóle, czy one mogą zadziałać? No gdybyśmy sobie wyobrazili jakieś takie całkowite zerwanie stosunków dyplomatycznych i całkowite zerwanie stosunków gospodarczych pomiędzy Rosją i jej sojusznikami, a Unią Europejską, to kto na tym lepiej wyjdzie? No ogólnie pytanie jest takie, czy europejskie społeczeństwo konsumpcyjne, nakładając sankcje, jest w stanie przetrwać zmniejszoną konsumpcję? No to jest takie pytanie filozoficzne. No więc może zacznijmy tutaj od takiego wolnorynkowego banału, zgodnie z którym no, handel, taka wymiana handlowa, która jest jakąś taką esencją wolnego rynku, esencją tej ideologii wolnorynkokretynów. No, handel jest tam przedstawiany jako działalność, dzięki której zyskują obie handlujące strony. A więc zarówno kupiec, jak i klient, no jeśli oni się spotykają na rynku i jeden daje kasę, drugi daje towar, to obie strony na tym zyskują. Więc jakby zgodnie z tą definicją, no ewentualne zerwanie relacji ekonomicznych pomiędzy Rosją a Unią Europejską, no nie ma co się oszukiwać, no jedni i drudzy na tym stracą. Więc pytanie nie polega na tym, kto na tym wygra, bo nikt nie wygra. Pytanie polega na tym, jeśli miałoby dojść do jakiegoś takiego całkowitego zerwania relacji ekonomicznych pomiędzy Rosją a Unią Europejską, to kto straci mniej, kto bardziej jest w stanie i kto jest bardziej przygotowany na takie sankcje. No i wydaje mi się, że Unia Europejska tej konfrontacji nie wygra. Więc tak, no pierwsza tutaj sprawa, no to oczywiście, to przeanalizujmy może najpierw Rosję. No co takiego Rosja, czego takiego No, jakie są tutaj główne argumenty ekonomiczne Rosji? No, nie jest zaskoczeniem, że Rosja to przede wszystkim eksport surowców energetycznych, ropy i gazu. Więc wyobraźmy sobie sytuację, że jutro przestaje tak całkowicie jakby rynek europejski jest odcięty od rosyjskiego gazu i rosyjskiej ropy. Wszystko po to, żeby właśnie spełnić tutaj jakieś takie mokre sny Adriana Zandberga. No, czy społeczeństwo europejskie byłoby w stanie to przetrwać? No ja jestem w stanie postawić tezę, że obserwując sytuację we Francji na przykład w roku 2018, kiedy to Macron zdecydował się na nałożenie niewielkiego podatku ekologicznego na benzynę, no to doprowadziło do wielkiego ruchu z protestu żółtych kamizelek. No wszystko tutaj o to, że tam ceny ropy, ceny benzyny miały wzrosnąć o 15 centów i to wszystko wywołało wielką ruchawkę trwającą wiele, wiele miesięcy. No, jestem w stanie zaryzykować tezę, że zerwanie tutaj handlu energetycznego z Rosją doprowadziłoby do podwyżki cen benzyny nie o 15 centów, no ale to by było pewnie wzrost ogromny, jeśli, no nie wiem, w tym momencie we Francji, no jeśli kogoś interesują ceny, no to tak, no ja tankowałem, no półtora, przed COVID-em tankowałem za mniej więcej 1,4, ewentualnie 1,45, no takie były mniej więcej ceny, no na autostradzie za 1,55, 1,6, no. Więc takie były ceny. No później, kiedy pojawił się COVID, to był taki moment, kiedy mogłem tankować benzynę za 1,2 z kawałkiem. To nigdy nie zeszło poniżej 1,2, ale tak dalej. No, w tym momencie ceny benzyny to jest jakieś 1,773, coś tam, 1,73, 1,75, więc benzyna we Francji jest bardzo droga i już w tym momencie ludzie na to narzekają. To jest jeden z głównych tematów trwającej we Francji kampanii wyborczej. I raczej tutaj kandydaci, poszczególni kandydaci, którzy tam są przepytywani przez dziennikarzy, to oni raczej przedstawiają scenariusze, co zrobić, żeby obniżyć cenę benzyny we Francji i wrócić do tego poziomu tam 1,4 czy 1,5. No, więc co jak co, no Francja, która jest dość ważnym graczem w Unii Europejskiej i Francja, która jest no, w przededniu wyborów prezydenckich, które odbędą się 10 kwietnia. No, wątpię, żeby Macron był takim samobójcą i zdecydował się na tutaj odcięcie całkowicie od rynku od rynku rosyjskiego, no, gdyż to by wywołało od razu wzrost cen benzyny, a to z kolei by się przełożyło na pewno pewną klęskę Macrona w wyborach prezydenckich i zresztą no, podobne ruchawki doprowadziłyby do, no, prędzej rozpadłaby się Unia Europejska niż tutaj Rosja by zbankrutowała. Taką stawiam tezę. Po drugie, nie wierzę w solidarność Unii Europejskiej. No nie wierzę w to, że na jakieś tam hasło rzucone przez Zandberga czy innych podobnych świrów, no, że na to hasło odpowie Orban, odpowiedzą Grecy, odpowiedzą Włochy, no i inne kraje, które tam jakoś starają się z Rosją mieć stosunki cywilizowane. Więc, no ale ogólnie no cały ten model, no, to wszystko jakby sprawia, jakby to takie diabolizowanie i obrażanie Putina, które jest jakąś taką modą w polskich mediach, że cały czas tego Putina trzeba obrażać i przedstawiać go jakiegoś głupka, no to nie jest przypadek, że do konfrontacji z Ukrainą, z którą te stosunki są napięte no, od roku 2014, no a tutaj jakby, no przynajmniej od poprzedniego roku, tam od kwietnia, no to już była taka sytuacja dość wzmocniona. No to nie jest przypadek, że akurat teraz właśnie doszło tutaj do tych kroków podjętych przez Rosję. No czekano cierpliwie, aż skończy się olimpiada. I zima to jest bardzo dobry moment na to, żeby właśnie zaryzykować konflikt z Unią Europejską. Dlatego, bo zima to po pierwsze jest zwiększone zapotrzebowanie na surowce energetyczne. Zima to także no, nie jest dla nikogo tajemnicą, no, że w zimę dni są krótkie, krótko świeci słońce, więc jakieś takie marzenie o tym, że akurat no, odejdziemy od ropy i gazu i zastąpimy to panelami fotowoltaicznymi, no akurat w lutym to nie zadziała. Więc moment jest dobrze wybrany. No tutaj Rosja trzyma Europę za jaja. No i tak jakby <laughs> mamy rekordowe ceny ropy i gazu w Europie, a ewentualne zerwanie stosunków dyplomatycznych i handlowych z Rosją spowodowałoby w ogóle, no, że tutaj to by eksplodowało. Co także najprawdopodobniej by się przerodziło, że ileś po prostu tych, część biznesu w Europie po prostu by padła. Po prostu by padła w ciągu kilku tygodni, ileś różnych fabryk bazujących na gazie po prostu by musiały zbankrutować. Więc to byłyby te bezpośrednie konsekwencje sankcji. No. Więc drożyzna, bunty społeczne, Spadek produkcji przemysłowej, no i wiele, wiele innych rzeczy. Czy to by zabolało Rosję? No, na pewno by zabolało Rosję, gdyż, tak jak powiedziałem, no, jakby tutaj utrata klienta boli, ale to jest rzecz bardzo szybko do odrobienia w przypadku Rosji. No, na pewno jeśli chodzi o zapotrzebowanie w tym momencie na energię, to Chiny właściwie są w stanie, są gotowe wszystko od Rosji kupić. Cały gaz, całą ropę są w stanie kupić, oni tego potrzebują. To wszystko jakby potrzebują do przemysłu i mają za co, mają czym zapłacić, więc właściwie, no, właściwie jakby tutaj nie ma problemu, no co zrobić z tą ropą i gazem, no to wszystko można wysłać do Chin, oni to kupią, więc właściwie ten temat się kończy. No ale oczywiście no, Chińczycy nie są głupi, pewnie by tutaj negocjowali jakąś lepszą ofertę, a też Rosja byłaby zależna od Chin, więc żeby się tak totalnie nie uzależniać od Chin, no to istnieje opcja, no w końcu tutaj eksportu drogą morską, poprzez właśnie skroplony gaz, tankowce, które mogą pływać po całym kontynencie i tak dalej. Więc tak, no Rosja, jakby straszenie sankcjami to nie jest nic nowego. Od roku 2014 cały czas tutaj sankcje, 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 sankcje. I te sankcje, które nałożono w 2014, one rzeczywiście troszkę tą Rosję zabolały i dlatego Rosja bardzo mocno się do tych sankcji przygotowała. No. Rosja posiada infrastrukturę jeszcze z czasów ZSRR, zmodernizowaną właśnie po 2014 i także pojawiły się nowe elementy. No, przede wszystkim Rosja może produkować surowce i ma gdzie je przechowywać. To nie jest tak, że jak tego, jak wydobędzie i ten, no to Rosja jest duża, mają magazyny, mogą bardzo, bardzo długo produkować tylko po to, żeby zapełniać sobie zbiorniki. Rosja ma rezerwy kapitałowe. Od kilku lat czekając na to, że w czasie kolejnego konfliktu właśnie pojawi się temat sankcji, no to zbierali rezerwy kapitałowe i są w stanie przetrwać. Przewaga Rosji nad Europą jest taka, że Rosja ma mniejszą populację, większą powierzchnię, posiada wszystkie możliwe surowce. No i przede wszystkim społeczeństwo rosyjskie no nie jest aż tak bardzo zdemoralizowane tym takim trybem życia konsumpcyjnym, no, że to społeczeństwo europejskie właśnie, taki model cywilizacyjny współczesnego Europejczyka, to że on będzie właśnie, będziemy mieli taką europejską cywilizację opartą na wiedzy, że każdy tutaj Europejczyk będzie sobie siedział przy laptopie i pisał i tego i będzie siedział sobie w domu, a w tym domu będzie klimatyzacja albo lodówka, albo inne sprzęty elektryczne. No efekt jest taki, że zapotrzebowanie Europy na energię cały czas rośnie. Cały czas rośnie, więc no i to jest <laughs> równocześnie no jakaś taka no W jakiejś takiej racjonalnej gospodarce socjalistycznej, no jak rośnie zapotrzebowanie na energię, no to zazwyczaj się próbuje jakoś to zrównoważyć poprzez wzrost produkcji energii. No to jakaś taka logika. No w Unii Europejskiej to jest troszkę na odwrót. No, w Unii Europejskiej im większe zapotrzebowanie na energię, tym częściej się gada o tym, że należy zamykać kopalnie, zamykać elektrownie, zamykać różne rzeczy, że import, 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 będziemy sprowadzać to, będziemy sprowadzać tamto, a w Europie wszystko zamkniemy. No więc słuchając właśnie takich mądrych ekologów, no Europa jest dzisiaj takim właśnie kontynentem, który bardzo łatwo złapać za jaja i moim zdaniem no żadnych tutaj sankcji nie będzie, gdyż no to by po prostu był koniec dla gospodarki europejskiej. Teraz tak, no Zandberg jeszcze straszył tutaj, że Europa powinna się zamknąć tutaj, że powinny właśnie, to jest, nie powinno być tak, że tutaj w różnych jakichś tam Lazurowe Wybrzeże i innych takich miejscach, że tam przyjeżdżają Rosjanie i jacyś rosyjscy oligarchowie i tak dalej, i tak dalej. No i znowu to jest jakieś takie poplątanie z pomieszaniem i jakby, no komu bardziej zależy na tym, czy to turysta, czy turysta ma problem ze znalezieniem jakiegoś miejsca dla wakacji, czy raczej ośrodek, biznes turystyczny potrzebuje turystów. No tutaj jakby no COVID pokazał, no, że Francja no strasznie ucierpiała na zamknięciu ruchu lotniczego, że tutaj no to jest turystyka we Francji, nie tylko we Francji, ale w innych krajach europejskich także. To jest bardzo ważna, bardzo ważna tutaj domena gospodarki. No i także jakby Rosjanie, rosyjscy oligarchowie, no odgrywają dość ważną rolę w tym biznesie turystycznym. Dla nich no, miejsca takie jak Londyn, Paryż, Lazurowe Wybrzeże, francuskie Alpy, północne Włochy i kilka innych miejsc, to są po prostu jakieś takie miejsca wpisane w jakiś taki kodeks honorowy rosyjskiego oligarchy, że tam trzeba jechać, tam trzeba się lansować. No i smutna rzeczywistość w takim biznesie turystycznym w Europie Zachodniej jest taka, no, że tam jak się wchodzi do jakiegoś luksusowego hotelu, tam menu jest w języku angielskim, rosyjskim i kilku innych językach. No niestety nie jest w języku polskim. Co nie znaczy, że tam nie ma Polaków. Tam bardzo często pracują Polacy. No, ja pracowałem w biznesie restauracyjnym we Francji. Moja żona pracowała w biznesie restauracyjnym we Francji. Moja żona ma mnóstwo przyjaciółek mieszkających we Francji, w Paryżu, które pracowały albo pracują cały czas w biznesie restauracyjnym. No i smutna rzeczywistość jest taka, że w takiej restauracji gdzieś tam w centrum Paryża, no to wygląda to tak, no, że są tam, spotykają się Polacy z Rosjanami, z tą różnicą, że Rosjanin to jest ktoś, kto potrafi w czasie posiłku zostawić kilkaset euro, kto jest w stanie rzucić napiwek w banknocie, kto po prostu, wokół którego się chodzi, skacze i robi wszystko, żeby on jako klient był zadowolony, który w końcu może pójść do kibla, nasrać na deskę, ewentualnie nasrać obok, ewentualnie się pożygać czy coś tam, a zaraz chwilę pójdzie tam jakiś polski kelner, czy polski właśnie, czy właśnie tam człowiek pracujący na zmywaku i to wszystko ładnie posprząta. No, takie są dzisiaj relacje w Unii Europejskiej. No, oligarchowie jako ludzie z kasą to jest rasa panów, no, emigranci zarobkowi z Polski, no niestety to rasą paną nie są. No w każdym razie no, Zandberg rzuca takie hasło, żeby tutaj zbojkotować w tych właśnie na giełdach europejskich, zbojkotować Rosjan. No pytanie, no czy Zandberg to hasło konsultował z tym lobby finansowym w Europie, no bo to nie jest tak, że jedyna giełda na świecie to jest giełda w Paryżu czy w Londynie. No dzisiaj no to jest konkurencja bardzo dynamiczna, albo konkurencja gdzieś w okolicach Zatoki Perskiej. Mamy tam właśnie Dubaj i kilka innych miast podobnych. Mamy Azję Południowo-Wschodnią, mamy Singapur, mamy Hongkong, mamy Szanghaj. Są inne giełdy na świecie, które bardzo chętnie tych Rosjan przygarną. I gdyby zastosować w praktyce właśnie tutaj program Adriana Zandberga dla Europy, no to on by oznaczał tak: droga benzyna, drogie ogrzewanie, więc pewnie wielu Europejczyków musiałoby marznąć, a jeszcze do końca marca no to będzie tutaj potrzebne to ogrzewanie, jeśli nie w kwietniu. Oczywiście tutaj katastrofa gospodarcza, bo ileś różnych po prostu biznesów w Europie po prostu zbankrutuje. Oprócz tego katastrofa biznesu turystycznego, gdyż po prostu no, ci Rosjanie tutaj ścigani przez Zandberga w Paryżu czy w Londynie, no to zaczną sobie jeździć do Dubaju czy do Szanghaju, czy do Singapuru. W końcu katastrofa finansowa, no bo nagle się okaże, że tutaj no cały ten obrót finansowy no jest tam, jest w tych miejscach, które są w stanie handlować z całym światem. No Europa, która nie jest w stanie handlować z Rosją, no przestaje być jakimś centrum finansowym, z którym się warto liczyć.
No i tak można byłoby kontynuować, no, że właściwie no, duża część tego biznesu turystycznego, znaczy no, to nie jest turystyka, no ale taka, nie wiem, spekulacja na przykład mieszkaniami, albo te kluby piłkarskie, no to to wszystko stoi na spekulacji także pieniędzmi ruskich oligarchów, no, którzy wykupują te kluby, którzy wykupują różne hotele jako jakoś tam lokata kapitału. I to wszystko, że w Paryżu czy w Londynie są tak drogie nieruchomości, no w momencie, kiedy nagle tutaj ci ludzie zaczną być wyganiani i oni nagle się tych klubów piłkarskich pozbędą, oni się tych hoteli pozbędą, w ogóle turyści z Rosji przestaną przyjeżdżać, no to jakby te budynki mogą zostać, ale to wcale nie znaczy, że one będą miały taką wartość jak dzisiaj. No to jest jednak no, to, że jest jakiś Chelsea Londyn czy ileś innych no, klubów piłkarskich, no one równie dobrze mogą zostać sprowadzone, no nie wiem, no mamy tutaj przykład Legii Warszawa. No wydawało się, że wielka potęga, no wielka potęga, która niedługo trafi do drugiej ligi. No w każdym razie, no, wydaje mi się, że program Adriana Zandberga został napisany przez Chińczyków, że tutaj jakby Zandberg jest tajnym agentem Chin i że tutaj no, robi wszystko, żeby doprowadzić do konfliktu pomiędzy Europą a Rosją, dzięki czemu jakby Chiny jeszcze bardziej tutaj wzmocnią swoją hegemonię ekonomiczną <laughs> nad Europą, więc ja nawet mogę to popierać, ja mogę się tutaj dogadać z panem Adrianem, no w końcu ja też kibicuję Chinom, no więc jeśli ty też kibicujesz Chinom i jeśli Chińczycy ci zapłacili za to, żebyś właśnie głosił pewne takie bzdety mające na celu rozwalić europejską gospodarkę, no ja nawet mogę to docenić. No ale tak na serio, no to jakby no to wszystko, o czym gada Zandberg, no to widać, że jakieś takie całkowite oderwanie od rzeczywistości. No ja myślałem, że jakby COVID, no to już ludzi nauczył, no że Europa to nie jest żadne centrum świata, no to się okazało, było widać, no że w momencie, kiedy wybuchła epidemia, zabrakło maseczek, zabrakło tego sprzętu, no bez tego importu z Chin, importu, który także, który także przechodzi przez Rosję przechodzi i przez Białoruś też przechodzą pociągi. No to co ty sobie myślisz, panie Zandberg, że to jest jakaś, że to się teleportuje, że to coś tam? To jest jakaś tam ograniczona przepustowość tego kanału Sueskiego czy coś tam, no, żeby najkrótsza i najprostsza droga z Europy do Chin, które są centrum przemysłowym świata, no, wiedzie przez Rosję, no. Aha, no jeszcze tutaj jak już mówimy na ten, no to Rosja ze względu na swoją powierzchnię, no także gdyby doszło do jakiegoś takiego całkowitego zerwania gospodarczego, to by także to był no, problem zamknięcia przestrzeni powietrznej na przykład dla dla europejskich linii lotniczych, czy w ogóle no, zamknięcia rosyjskiego rynku dla europejskich korporacji. Czy ty, Zandberg, w ogóle to konsultowałeś z europejskimi korporacjami? Z tymi wszystkimi korporacjami niemieckimi, które są dzisiaj na rynku rosyjskim, czy ty z nimi to konsultowałeś? No bo w końcu jakby jest pewne powiązanie, no ja rozumiem, że tutaj dyrektywy idą z Fundacji imienia Róży Luksemburg, a więc ten, no ale no, to konkretnie jakby takie ostre sankcje, no akcja powoduje reakcję, no to nie jest jakby i co, i znowu pójdziesz, i znowu będziesz tutaj, pójdziesz do rolników czy coś tam i będziesz mówił, o Boże, biedni sadownicy, biedni sadownicy, bo nie możecie sprzedać jabłek. Nie możecie sprzedać jabłek, bo przez takich idiotów jak ty rynek rosyjski i białoruski jest zamknięty na polskie jabłka. Ty się zastanów najpierw, Zandberg, no, a później, więc następnym razem, i to jest przekaz do wszystkich kułaków, do wszystkich obszarników, do wszystkich ludzi z Agrounii. Jeśli wy zobaczycie następnym razem Adriana Zandberga, to mu podziękujcie przy pomocy pomidorów, jabłek, czy tam, nie wiem, czegoś bardziej śmierdzącego, cebuli mu podziękujcie, jakiegoś świniaka, jakiegoś gnoju podziękujcie mu. Przez ciebie, Zandberg, rynek białoruski i rosyjski jest zamknięty na nasze towary rolnicze i my żyjemy w nędzy.